Profesorze radco, ale przede wszystkim wielce szanowne panie i panowie profesorowie oraz wielce szanowni państwo najbliżsi i przyjaciele państwa profesorów. Bardzo serdecznie Państwa jeszcze raz witam w Pałacu Prezydenckim. Bardzo dziękuję za przybycie na tą dzisiejszą uroczystość. Ogromnie się cieszę, że miałem ten zaszczyt i przyjemność wręczyć Państwu te nominacje, te tytuły. Proszę Państwa, uwaga, proszę to traktować absolutnie nie jako jakieś podsumowanie, tylko proszę to traktować jako trampolinę do dalszych sukcesów zawodowych, naukowych, do tego, aby dalej się wspinać po tej nigdy nie kończącej się drabinie osobistego rozwoju, co z całą mocą chcę podkreślić z uwagi na charakter dzisiejszej uroczystości z pożytkiem dla Rzeczypospolitej. Proszę Państwa, zawsze mówię dziękuję i zawsze mówię, że gratuluję. Dziękuję Państwu za dotychczasową pracę naukową. Dziękuję Państwu za wszystkie dotychczas czynione wysiłki dla rozwoju nauki polskiej, dla także rozwoju Rzeczypospolitej. Dziękuję Państwu również tym wszystkim, którzy na co dzień wychowują młodzież, to znaczy uczestniczą w kształceniu studentów i mają swoich podopiecznych, których wdrażają w naukę, za tą pracę, którą wykonujecie. Czyli oprócz nauki także i dydaktyka. Dziękuję za to z całego serca, bo nie trzeba nikomu z Państwa tłumaczyć, jak bardzo ważne to jest dzieło. Bo takie będą Rzeczypospolitej, jak i jej młodzieży chowani. Więc tu Państwa rola jest nie do przecenienia. Ogromnie dziękuję wszystkim tym z Państwa, którzy ją spełniają. Ale oczywiście gratuluję. Gratuluję Państwu tego niezwykłego osiągnięcia, tego znalezienia się na tym parnasie nauki polskiej i w ogóle światowej także, gdzie jest się już rzeczywiście takim w pełnym absolutnie tego słowa znaczeniu samodzielnym, nie tylko pracownikiem, ale pod każdym względem także i naukowcem. Gratuluję tego, to jest wielkie osiągnięcie, to jest wstąpienie do czegoś, co nazywamy stanem profesorskim, najbardziej szanowaną chyba grupą zawodową w tej chwili w Polsce. I rzeczywiście jest czego gratulować, bo jest to wielkie osiągnięcie, które poprzedzała wieloletnia, wielodziesięcioletnia ciężka praca, wiele wysiłków, wiele wyrzeczeń. Dlatego też dziękuję i gratuluję nie tylko Państwu, ale także i najbliższym i wszystkim tym, którzy Państwa przez te wszystkie lata wspierali, bo To jest tak, że to zawsze jest wspólny sukces rodzinny, wspólny sukces tych, którzy razem byli, którzy razem właśnie nawzajem się wspierali w różnych trudnych momentach. Nikomu z Państwa nie trzeba tutaj mówić, jakie to są momenty, kiedy się nie udają eksperymenty, kiedy się nie udają czasem badania, kiedy wynik zawodzi, kiedy nie umiemy przełamać jakiegoś impasu, czy po prostu nawet wtedy, kiedy nie możemy usiąść i skoncentrować się nad tym, żeby coś napisać wreszcie. Czy też mamy niepowodzenia różne, nie udaje nam się to, tamto. Jest wiele trudnych momentów na drodze do osiągnięcia sukcesu naukowego. Dzięki wsparciu najbliższych bardzo często udaje się te impasy przebrnąć, bariery przełamać i iść dalej i ostatecznie dojść tutaj w to miejsce po to, by cieszyć się tą chwilą. Dlatego dziękuję i gratuluję ogromnie także i najbliższym, bo to jest z jednej strony wspólna zasługa dla Rzeczypospolitej, a z drugiej strony także i wspólny sukces, w którym absolutnie muszą czuć się partycypantami. Mówię to jako też ten, który został wychowany przez dwoje naukowców jako dziecko i później do końca procesu wychowawczego, który podobno nigdy się nie kończy. Wiem, co mówię. Także dziękuję za ten czas poświęcony pracom naukowym, badaniom, rozważaniu różnych problemów. Wiem, że to był czas bardzo często zabrany najbliższym, nawet w różnych najbardziej ku temu dla zwykłych ludzi niespodziewanych miejscach, gdzieś na plażach, czy na łąkach, gdzieś w górach, na halach, wtedy, kiedy wszyscy kontemplują otaczającą ich piękną przyrodę czy możliwości wypoczynku. Naukowiec siedzi i właśnie udało mu się coś wymyślić, bo znalazł się w takim miejscu, które jest dla niego przyjemne i nagle go oświeciło. No ale to nie był czas, który poświęcił najbliższym, tylko to był czas, który poświęcił swojej pracy. Prawnicy mówią, licz czas nawet wtedy, kiedy się golisz. Tak, bo tam się liczy takie unity, za które ci płacą. Tutaj w nauce niestety nikt tak dobrze nie płaci, ale też te unity są i one są właśnie bardzo często zabierane z rodzinnego czasu. Dlatego ogromnie za to dziękuję i proszę przyjąć mój głęboki wyraz wdzięczności i szacunku. Szanowni Państwo, prezydent jak już wręczy tę nominację, to już do Państwa profesorów może mieć tylko prośbę, generalnie może mieć tylko prośbę. I ja też takie mam. Powiedziałem, że to jest trampolina do następnych sukcesów i ja mam taką wielką prośbę. Większość się uśmiecha, jak ja to mówię, bo mówię to do wszystkich profesorów, z którymi tutaj się spotykam, że takim moim wielkim pragnieniem, nawet nie marzeniem, tylko pragnieniem jest to, żeby ktoś z Państwa przyniósł tutaj do Pałacu Prezydenckiego Nagrodę Nobla.
Żeby ją zaprezentować prezydentowi Rzeczypospolitej. No mnie niestety już pewnie to nie spotka, bo trudno sobie wyobrazić taką sytuację przez te ostatnie nieco ponad pół roku, ale mam nadzieję, że może następny prezydent będzie miał tą wielką przyjemność, zaszczyt i radość, żeby kogoś z Państwa z tą Nagrodą Nobla tutaj gościć, ściskać dłoń, gratulować i cieszyć się z Państwem ogromnie, bo to będzie z całą pewnością wielki dzień nie tylko dla tej osoby, tego zespołu, tego naukowca, czy tych naukowców, którzy tą nagrodę otrzymają, ale także i dla polskiej nauki. Zwłaszcza jeżeli będzie to nagroda uzyskana przez polskich naukowców, czy zespół naukowy, na czele którego stoją polscy naukowcy. Zwłaszcza jeszcze w polskiej placówce badawczej, naszej placówce badawczej, to rzeczywiście byłby to wielki, wielki, wielki sukces i na pewno byłby takim akceleratorem dla polskiej nauki, dającym też taki zastrzyk wiary w to, że da się osiągać największe sukcesy u nas właśnie. Bo jesteśmy niezwykle inteligentnym narodem, ja nie mam co do tego żadnych wątpliwości, że mamy świetnych naukowców, że mamy świetnych ludzi, tylko czasem brakuje tej wiary w sukces, że da się dokonać tego, czego dokonują ludzie na najlepszych uniwersytetach na świecie. Jestem przekonany, że u nas też jesteśmy w stanie to osiągnąć i mam nadzieję, że ktoś z Państwa to osiągnięcie będzie dzierżył. Tego z całego serca życzę Państwu, tego życzę Rzeczypospolitej, tego życzę nam wszystkim, w szczególności polskiej nauce. To moja pierwsza prośba. Druga prośba, proszę Państwa, jest taka, żebyście Państwo cisnęli młodzież. W jakim tego słowa znaczeniu? Cisnęli ich do tego, żeby robili porządną naukę. Proszę tego pilnować. Niech robią porządną naukę, niech badania będą robione porządnie, niech literatura będzie porządnie analizowana, niech będzie ta wiedza bazowa, ale przede wszystkim jedno. Proszę Państwa, oni się muszą nie zgadzać. Częścią oczywistą rozwoju i pchania rozwoju i nauki do przodu jest niezgoda z otaczającą nas rzeczywistością i z tym, co zastajemy, z tym, co obserwujemy, z tym, do czego przychodzimy. I takie szukanie, przepraszam za stwierdzenie, dziury w całym, tak? I podważanie zastanych teorii i rozważanie, czy nie można inaczej, czy nie można łatwiej, czy nie można szybciej, czy nie można prościej, czy nie można taniej. Na tym polega nauka. To ją pcha naprzód, to pcha później naprzód ludzkość i to pcha naprzód oczywiście rozwój także i państw. Na tym mi ogromnie zależy, żebyśmy my taką właśnie naukę, prawdziwą naukę realizowali i proszę, żebyście Państwo do tego nie tylko zmuszali swoich młodych współpracowników, ale żebyście Państwo ich też bronili, bo Państwo wiecie, na co ich to czasem naraża.
Na różnego rodzaju ataki na konferencjach ze strony tych, którzy uważają, że to, co oni napisali, jest niepodważalne, że to, co oni napisali, jest genialne i że nie da się już wymyślić nic lepszego. Niestety jest takich stosunkowo niemało. Wtedy tych młodych swoich podopiecznych trzeba bronić. Trzeba stawać za nimi i trzeba właśnie, żeby czuli to oparcie w swoich opiekunach naukowych, w swoich mistrzach, że mistrz ich nie zostawia, że jest, że wspiera ich w ich dążeniach do tego, by sięgać tam, gdzie jeszcze nikt nie sięgnął. Proszę, żebyście Państwo zawsze o tym pamiętali. Zapewniam Państwa, że to jest im ogromnie potrzebne, żeby czuli, że jesteście z nimi i że wspieracie właśnie to ich dążenie. Semper in altum. I trzecia prośba, ogromna, też najtrudniejsza. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, za ten rozwój nauki, za Państwa trud do tej pory w realizowaniu zadań zawodowych dziękuję w imieniu Rzeczypospolitej, bo jesteście Państwo Rzeczypospolitej nie tylko potrzebni, jesteście Państwo Rzeczypospolitej niezbędni. Z tego punktu widzenia, o którym już mówiłem, wychowania młodzieży, rozwoju, ale także z punktu widzenia jej takiego codziennego budowania. Bo jesteście Państwo ekspertami w swoich dziedzinach. Czasem takimi, że tylko kilku takich, a może nawet na palcach jednej ręki policzalnych jest na świecie. Nie tylko w Polsce, nie tylko w Europie, ale czasem na świecie. I znacie się Państwo na swojej dziedzinie jak nikt inny. Dlatego jeżeli moglibyście Państwo dołożyć jakąś cegiełkę poprzez swoją pracę badawczą, poprzez to, co wymyślacie, poprzez to, co analizujecie, co wiecie, do rozwoju Rzeczypospolitej, także w tym sensie bezpośrednim, to znaczy zgadzając się na przygotowanie różnego rodzaju ekspertyz dla władz państwowych, samorządowych, jeżeli są takie prośby. Jeżeli byście Państwo byli proszeni o to, by podjąć jakieś wyzwania, czy to rządowe, czy samorządowe, proszę zawsze to rozważyć. Dlatego, że jesteście Państwo o to proszeni nie przez przypadek. Jesteście Państwo o to proszeni, dlatego, że ktoś wierzy w to, że to właśnie Wy sobie poradzicie z tym zadaniem, że to właśnie Państwo macie tą wiedzę, która jest potrzebna, by jak najlepiej je zrealizować, że to właśnie Państwo jesteście w stanie wnieść coś, czego być może nikt inny, znany wokół, w przekonaniu tych, którzy podejmują te decyzje, nie jest w stanie zapewnić. Proszę, żebyście Państwo zawsze tak na to patrzyli. Ja wiem, że są różne władze, różne poglądy, różne wyniki wyborów, z których zresztą wygłosujemy, więc sami wybieramy. Ale poglądy są różne. Ale zawsze, jeżeli jesteście Państwo w stanie jakoś tam partycypować w tym rozwoju, który proponuje dana ekipa, to prosiłbym, żebyście to rozważyli, bo to jest ogromnie, ogromnie ważne. To jest trudna służba. Nierewelacyjnie płatna i związana z wieloma innymi problemami. Ale bez niej nie będzie rozwoju Polski, bez niej nie będzie sukcesów, bez niej nie będzie bieżącego podnoszenia poziomu życia dla innych. Bo to jest taka służba dla dobra wspólnego. I proszę, żebyście zawsze Państwo też i z tego punktu widzenia na to spojrzeli, że może to jest właśnie to wyzwanie dla mnie, przynajmniej na jakiś czas, żeby to zrealizować. I trochę prostsza rzecz, chociaż też niełatwa, bo to też nie są łatwe decyzje, to samo w Państwa placówkach, na Państwa uczelniach. Też są prośby, kandyduj na rektora, kandyduj na dziekana, na kierownika katedry, na inne różne stanowiska do innych funkcji. Nie dlatego, że ktoś musi to robić, chociaż też. Ale proszę Państwa, to jest tak, że jeżeli koleżanki, koledzy mówią, słuchaj, ty kandyduj, to nie robią tego zazwyczaj przez złośliwość i po to, żeby kogoś wypchnąć. Choć oczywiście w życiu bywa różnie, tak? Nie ma to jak pozbyć się kogoś przez awans. <laughs> Ale proszę Państwa, to zwykle jest dlatego, że ludzie uważają, że się Państwo do tego nadajecie. Że może w swojej skromności nie dostrzegacie u siebie cech, które tak naprawdę Państwa właśnie predestynują do tego, by kierować ludźmi, by zarządzać zespołami, by prowadzić różnego rodzaju sprawy, by w ogóle zarządzać dużymi organizmami, by liczyć pieniądze albo je pozyskiwać tam, gdzie to jest potrzebne. Wiecie Państwo znakomicie, że są osoby, które mają takie talenty. Czasem same nie chcą się przed sobą do tego przyznać, że je mają, ale inni to widzą. Proszę, żebyście Państwo zawsze rozważyli, bo w ostateczności ktoś musi to robić. I na tych funkcjach potrzebni są jak najlepsi ludzie. A Państwo jesteście tymi, którzy naprawdę wiele już zdołali osiągnąć. I są tego widomy dowody. Tak jakby choćby dzisiejsze nasze spotkanie. Także bardzo, bardzo o to proszę i to jest moja ostatnia prośba. Szanowny Panie i Panowie Profesorowie, życzę dalszych sukcesów, życzę rozwoju, życzę satysfakcji ogromnej, zawodowej, sukcesów tych największych, które są możliwe w Państwa dziedzinach, bo to są zawsze także i sukcesy dla polskiej nauki. I będę z ogromną radością witał każdą informację o kolejnym Państwa sukcesie z wielką satysfakcją. Ale życzę też tego, co jest tak naprawdę najważniejsze. Życzę Państwu szczęścia. Życzę Państwu szczęścia w domu, w życiu codziennym, żeby wszystkie sprawy dobrze się układały, żebyście byli Państwo po prostu szczęśliwymi ludźmi, którzy żyją spokojnie, którzy spokojnie dzięki temu mogą realizować swoje zawodowe zadania i Pasje, także te zawodowe pasje. Żebyście Państwo byli szczęśliwi ze swoimi najbliższymi, ze swoimi przyjaciółmi, w rodzinie, w domu, w zespole, wszędzie tam, gdzie to jest potrzebne, żeby człowiek dobrze się czuł i dobrze mógł funkcjonować. Tego Państwu z całego serca życzę. Jeszcze raz dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni Państwo, na tym kończymy dzisiejszą uroczystość. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję Państwu. Jeśli pan prezydent pozwoli, zaproszę państwa profesorów wraz z osobami towarzyszącymi do pamiątkowej fotografii z panem prezydentem. Zapraszam Państwa.